Przez żołądek do serca. Tu w zajeździe Małe Złotowo w Trąbkach Małych nie trzeba było nikomu tego tłumaczyć. Na drugim powiatowym stole bożonarodzeniowym 15 kół gospodyń wiejskich pokazało swoje umiejętności.
Konkurs na najpiękniejszy i może najsmaczniejszy stół bożonarodzeniowy uważam za otwarty.
To już druga edycja tych kulinarnych zmagań. Sala bankietowa pękała w szwach od wigilijnych potraw i chętnych, by je skosztować.
Wszystkie panie z kół gospodyń wiejskich, które przyjechały, chcą się pochwalić tym, co umieją przyrządzić i zrobić smacznego na święta. Myślę, że to już ta świąteczna atmosfera nam się wszystkim udziela. Cieszę się, że przyjechali nie tylko goście z całego powiatu, ale też i spoza, bo są i posłowie naszej ziemi pomorskiej, senatorowie. Myślę, że to takie dobre spotkanie tuż przed świętami, ale też i taki bakcyl zarażenia, że pamiętajmy o naszych polskich tradycjach.
Wszystkie koła gospodyń wiejskich stanęły do boju o najlepszą potrawę rybną. Zadanie niełatwe, bo gospodynie profesjonalnie podeszły do zadania i walka była wyrównana. Rolatki z flądry, zupy rybne czy łosoś faszerowany. Słowem palce lizać. Na zawody zjechali się znamienici goście. Oprócz przedstawicieli władz gminnych i powiatowych przybyli też znani sportowcy.
Stoły wyglądają fantastycznie, dlatego że nieczęsto można oglądać tego typu imprezy jak dzisiejsza. Widać, że wszystkie panie z różnych kół się przygotowały bardzo mocno. Także naprawdę jest co i oglądać, i zapewne będzie i co smakować, co jeść.
Po zaciętej rywalizacji wyłoniono zwycięzców. Koło gospodyń wiejskich z Leszków w gminie Cedry Wielkie wywalczyło laury za pstrąga w galarecie w sosie chrzanowym. Oprócz potraw jury oceniało też wystrój stołów. Impreza przebiegała przy akompaniamencie chóru Bel Canto z Trąbek Wielkich. Organizatorami Powiatowego Stołu Bożonarodzeniowego było Starostwo Powiatowe, Pomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego, Gmina Trąbki Wielkie i Grupa Działania Trzy Krajobrazy. Święta tuż za pasem. Składamy więc Państwu najserdeczniejsze życzenia.
Z okazji zbliżających się Świąt Bożego Narodzenia oraz Nowego Roku chciałbym życzyć, aby te święta były jak najbardziej rodzinne, żeby te święta pozwoliły nam troszeczkę odpocząć od tych zmartwień codziennych, żebyśmy w nowy rok weszli z jak największym optymizmem. Tego życzę z tego serca i pozdrawiam serdecznie, życząc spokojnych, zdrowych świąt dla wszystkich ludzi, przede wszystkim tych w Trąbkach Wielkich, ale całego, całego powiatu gdańskiego.